Ryby wartościowe to zaledwie 1/5.
W zamku w Malborku Volker Schlöndorff rozpoczął zdjęcia do filmu Król Olch. W roli głównej występuje znakomity aktor amerykański John Malkovich.
Film opowiada dzieje Abla, niemieckiego wychowawcy w faszystowskich Niemczech, który krąży po wsiach Prus Wschodnich w poszukiwaniu chłopców nadających się do służby w Hitlerjugend. Miejscowa ludność nazywa go królem Olch, porywaczem małych dzieci. Abel, którego gra Malkovich, ukrywa i ratuje żydowskie dziecko. Film powstaje na kanwie powieści Michela Tournier, a swoją poetyką nawiązuje do ballady Wolfganga Goethego Król Olch.
It is, well, I can't really say what it's going to be because it does not have a political statement.
Wojna nie była moim bezpośrednim doświadczeniem. Kiedy się skończyła, miałem 6 lat. Nie zamierzam więc opowiadać historii o wojnie. Nie będzie to także film polityczny.
It more shows the,
Poruszę w nim problemy, które, myślę, interesują nie tylko mnie, ale i widzów na całym świecie.
well, now don't quote me, something.
Gwiazdą filmu jest amerykański aktor John Malkovich. Karierę rozpoczął od występów w amatorskich teatrach uniwersyteckich. Już wtedy krytycy okrzyknęli go nowym Marlonem Brando. Drogę aktorską Malkovicha znaczą kreacje w filmach takich jak Imperium Słońca Spielberga, Pod osłoną nieba Bertolucciego, a ostatnio w głośnym kryminale Na linii ognia.
Ogólnie, jak większość widzów, lubię oglądać tak zwane niemądre filmy, ale nie lubię ich robić.
I'm quite happy to watch stupid films,
Zabiera to 3-4 miesiące życia, a w tym czasie można zrobić coś naprawdę pożytecznego.
just like the vast majority of people. I'm more than happy to watch them. I'm not always.